Witam szanownych mieszkańców Pruszkowa. Pragnę skorzystać z okazji i wyjaśnić Państwu parę rzeczy związanych z projektem ustawy o ustroju miasta stołecznego Warszawy, który stanowił sam w sobie bardzo duże zagrożenie dla samodzielności miasta Pruszkowa jako małej ojczyzny. Zresztą nie tylko dotyczył ten projekt miasta Pruszkowa, ale również trzydziestu paru innych gmin w okolicach Warszawy. Dzięki postawie państwa, zdecydowanemu protestowi została podjęta uchwała o przystąpieniu do referendum, zostały poczynione przygotowania do referendum. W efekcie projektodawcy tej ustawy wycofali ją z Sejmu i dzisiaj ta ustawa nie jest już przedmiotem obradowania Sejmu, dlatego chciałbym Państwu wyjaśnić, że została podjęta uchwała Rady o cofnięciu zamiaru zorganizowania referendum, ponieważ cel został osiągnięty. Ten cel to jest wielki sukces nie tylko nas, mieszkańców Pruszkowa, ale również wszystkich gmin, w których te referenda zostały ogłoszone, w niektórych zostały przeprowadzone. Mieszkańcy tych gmin w sposób zdecydowany wypowiedzieli się przeciwko włączeniu w granice administracyjne Warszawy i w związku z tym utracie samodzielności zarówno prawnej, jak i finansowej. Będziemy na bieżąco monitorować zamiary legislacyjne w tej dziedzinie i na pewno będziemy prosić Państwa, gdyby była taka potrzeba, o ponowną obywatelską reakcję i wspomaganie nas w dążeniu do tego, żeby tego rodzaju przepisy nie zostały uchwalone. Dziękując Państwu za tą aktywność i ten efekt, bo jest to nasz wspólny sukces, obroniliśmy tradycję miasta Pruszkowa, miasta, które w ubiegłym roku skończyło sto lat, ma własną tożsamość, jest to nasza mała ojczyzna. I dzięki temu będziemy funkcjonować nadal na tych samych warunkach, z pełnymi prawami jako jeden z samorządów polskich.